Dobra.
A ja sobie Bilet, ej, a ja sobie kopię obsa.
Donate.
Tak.
Jakbym jak ktoś skoczył teraz do fosy, ja walę. Hehe.
I chodź dalej, chodź, chodź, chodź.
Ale ja muszę to odłożyć, bo jak z tym zdedam.
Czema się klep.
Jak to? Przecież domu
No, TNT.
Lol.
Dobra, ej, ja wyjdę na teren sobie.
No możesz mi pomóc.
Więcej chyba nie
Już poczekaj.
Tym panekiem a maślanką na przykład. Albo...
TheFilcio wymiotuje, lol.
O,
Ile jeszcze?
On ucieka już.
Już 9 ci rzuciłem.
Nie ma miejsca na tyle. Weź to zbierz tutaj i uciekaj.